Marszałku, panie premierze, strach, co? Musiał pan tu przyjść pokrzyczeć, zapytać, czy koledzy pana popierają. Może pan pójdzie do TV PiS, może tam jeszcze pana pogłaszczą. Bo ludzie, ci ludzie spotkani na ulicach, już po prostu was nie chcą, bo widzą tę skalę obłudy i hipokryzji. Staliście się elitą, elitą władzy i arogancji, elitą pychy, a zapominacie o tych, którzy wam byli potrzebni tylko do wyborów. Chcecie budować wspólnotę, a dzielicie i wykluczacie. To nie jest patriotyzm, panie premierze, pokrzykiwanie. Patriotyzm to dbanie o biedniejszych. Mieliście budować mieszkania. Dzisiaj proponujecie oczka wodne w ogródku dla bogatszych. Mówicie, wzrosły wynagrodzenia, popatrzcie, jak galopują ceny. Likwidujecie szpitale powiatowe i to najbiedniejsze osoby za waszych rządów mają źle. I dlatego ci ludzie mówią wam dość, dość obłudy i hipokryzji.
Poseł Dariusz Joński, klub Koalicji Obywatelskiej.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, dzisiejsze przedstawienie miało tak na dobrą sprawę przykryć aferę ministra Szumowskiego, ale nie przykryje. Otóż było dużo o pandemii, pan o tym mówił, ale jakoś dziwnym trafem nic pan nie wspomniał. A nie wspomniał pan o dostawcy lewych maseczek, przyłbic, testów, nic pan nie wspomniał o największym chyba w historii konflikcie interesów ministra w rządzie, gdzie przekazano spółkom powiązanym z nim prawie 200 milionów złotych. I to ostatnie miesiące pokazały i ostatnie dni, że kolejna agencja badań medycznych, którą pan pozwolił powołać, pozwoliła na dobrą sprawę wybrać firmę, która jest powiązana z państwem Szumowskim, na dofinansowanie prawie miliona złotych. Panie premierze, chcę panu powiedzieć tak. Otóż jest taki kraj, gdzie premier Bośni i Hercegowiny został za takie rzeczy aresztowany. My w Polsce musimy jeszcze na ten czas poczekać. Dziękuję.
Poseł Jakub Rutnicki, klub Koalicji Obywatelskiej.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, pan mówił o uczciwości. No to niech pan wreszcie w końcu tutaj stanie i wszystkim Polakom powie, jaki jest pana majątek. Proste pytanie, dlaczego pan ukrywa własny majątek, bo wszyscy chcieliby znać tę odpowiedź. Jeszcze kilka miesięcy temu razem z pana pomocnikiem, wicepremierem Sasinem, co pan mówił wszystkim Polakom? Ceny prądu nie wzrosną. A o ile wzrosły? O kilkanaście procent. Kolejne kłamstwo. Mówiliście o tym, że tylko i wyłącznie będziemy zużywać polski węgiel. A jaka jest prawda? Ruski węgiel nas zalewa, panie premierze, i nie robicie z tym nic. Pan mówił o kwestii dotyczącej młodych, jakie to jest ważne, perspektywa. Ile wybudowaliście mieszkań? 1 tysiąc. Mówiliście o 100 tysiącach. A prawda jest jasna, bo pan prawdę mówił tylko raz. W sobie i w przyjaciołach. Co pan mówił o młodych?
Co pan mówił o młodych? Trzeba obniżać ich oczekiwania. Będą za miskę ryżu. I to jest prawda o panu. Dziękuję bardzo.
Poseł Małgorzata Niemczyk.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Koalicji Obywatelskiej wnoszę o wotum nieufności wobec ministra Łukasza Szumowskiego. Największy chyba zawód ostatnich miesięcy. Człowieka, który udawał nadzieję, a kiedy opadły maski, zobaczyliśmy twarz, prawdziwą twarz rządu PiS. Twarz konfliktu interesów, korupcji i nieudacznictwa. Nie dał pan rady. Szpitale powiatowe już od dawna padały za pana rządów. Kolejki do lekarzy nadal długie. Brak pielęgniarek salowych i pomożnych. Kryzys lekowy, kolejne pana fiasko. A polski internet aż huczy od zbiórek na dzieci, na chorych ludzi, na sprzęt medyczny. To również pana wina. Nie przygotował pan kraju na pandemię. Brak środków ochrony zarówno dla personelu medycznego, jak i dla chorych w szpitalach. Brak przemyślanego procesu zamrażania i brak strategii rozmrażania. Ale wsparł pan wybory. Decyzja stricte polityczna. Decyzja stricte polityczna i niestety, panie ministrze, daleka od działań na rzecz ochrony zdrowia. W milczeniu patrzył pan, jak miliardy szły na telewizję publiczną i nie przeszkadzało panu, że te pieniądze mogły trafić do chorych na raka, a nie trafią. Głosował pan przeciwko zwiększeniu testowania lekarzy i pracowników służby zdrowia. Jako jeden z nich, czy jako zdrajca tej grupy zawodowej. Ale klaskał pan. Klaskał pan, kneblując głos lekarzom, kneblując głos epidemiologom, zwalniając ludzi za mówienie prawdy. W tym na przykład pielęgniarki, które mówiły, jak wygląda sytuacja w szpitalach. To, że w Polsce jest tak nisko krzywa zachorowań, że się wypłaszcza, to wcale nie jest pana zasługa, ani pańskiego rządu. Niech pan sobie nie przypisuje zasług obywateli. To, co się wydarzyło, to wielka zasługa Polek i Polaków. To oni pomogli ludziom. To lekarze i pielęgniarki, pracownicy DPS-u, pracownicy ochrony zdrowia, sanepid.
Panie marszałku, mam prośbę. To jest wotum w stosunku do pana ministra i zachowujcie się państwo odpowiednio.
Niech pan siada spokojnie na miejscu.
Proszę usiąść.
Przepraszam, czas mi leci, muszę mi pan czas wyłączyć.
Proszę usiąść. To nie jest pana folwark, panie prezesie.
Panie pośle Budka, niech pan siądzie i się uspokoi. Panie pośle Budka, przywołuję pana do porządku.
Panie marszałku, inaczej wyglądała kiedyś powaga Sejmu.
To jest hucpa i skandal, to wotum nieufności. To jest hucpa i skandal.
Bardzo bym prosiła o...
To proszę usiąść. Pan pierwszy wstał i zaczął tę awanturę wyprawiać.
Nie, pan prezes odwrócił się tyłem do kobiety, która prezentuje ten wniosek.
Panie pośle Budka, drugi raz zwracam panu uwagę. Będzie panu posłowi Budce. Pani poseł Nowacka, bardzo proszę kontynuować. Proszę.
Panie marszałku, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński...
Panie Budka, niech pan siada spokojnie.
Panie marszałku, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński nazwał nas hołotą.
Proszę, panie premierze, proszę.
Pani użyła słowa zdrajca wobec konstytucyjnego ministra, który broni nas przed epidemią.
Pan nie zrozumiał, jak zwykle.
Więc proszę nie bądź jak
Czy mógłby pan marszałek zwrócić uwagę?
Pan poseł Rutnicki, proszę spokojnie usiąść. Proszę usiąść. Proszę przestać robić awanturę i usiąść spokojnie. Ogłaszam 5 minut przerwy. Wznawiam obrady. Kontynuujemy rozpatrywanie punktu 22 porządku dziennego. Bardzo proszę, pani poseł Barbara Nowacka wykorzysta resztę czasu.
Panie marszałku, zanim zacznę mówić, chciałam powiedzieć, że lepsizm pana prezesa słyszałam już parę razy. Wtedy, kiedy wchodził na ten cmentarz, na który ja wejść nie mogłam, bo wtedy jego ból był większy od mojego. Na ten sam cmentarz, na którym leży moja matka, ofiara katastrofy smoleńskiej, on wszedł składać kwiaty swojej matce i swojemu bratu, a inni nie mogli. I teraz, dzisiaj śmie mnie wyzywać i
Pani poseł, proszę przejść do tematu. Ma pani jeszcze minutę. No to proszę kontynuować. Proszę kontynuować. Tak, proszę kontynuować. Proszę kontynuować.
po raz kolejny widzimy to, czym jest PiS. Nowa solidarność buduje się wśród ludzi, tych obrażanych i poniżanych, tych, którzy wspierali chorych, tych, którzy szyli maseczki, a PiS zaprezentował nam po raz kolejny swoją dojną zmianę. Arogancja, którą widzieliśmy tutaj na sali, korupcja, nepotyzm, to są wasze imiona, nowa elito z PiS. Chcecie przykładów?
Pan minister Szumowski, reprezentant tej elity, Agencja Badań Medycznych, w marcu sam ją założył, sam ją powołał, a potem okazuje się, że w kwietniu 2002 roku na 19 milionów wygrywa firma Brainscan. Brainscan, której udziałowcem jest Life Science, którego właścicielem jest brat i żona ministra Szumowskiego. Projekt medyczny dotyczący COVID-19. To jest konflikt interesów. Po naszej kontroli posłów Jońskiego i Szczerby pieniądze nie zostały wypłacone, ale 200 milionów złotych w latach 2015-2020 poszło na spółki związane z panem ministrem Szumowskim. Tak wygląda wasza Polska? A teraz jakie są tego efekty?
Do lustra sobie wołaj.
W jednym z wniosków czytamy: wdrożenie wyników projektu nastąpi poprzez sprzedaż licencji globalnej firmie farmaceutycznej. Tak wstajecie z kolan, pseudopatrioci? Przedsiębiorczy pan minister, zgodnie zresztą z instrukcjami koleżanki z rządu, uznał, że pandemia to czas na dorabienie się dla przedsiębiorców. I dorobili się koledzy, ale najpierw zabezpieczył ich. Zabezpieczył ich kodeksowo, tak żeby urzędnicy nie podnosili kary. I poszło. Respiratory, dziwne zakupy, zawyżone ceny. Narciarze i sprzedawcy oscypków zarobili 220 tysięcy na pośrednictwie między hurtownią w Rzeszowie a Ministerstwem Zdrowia. Ministerstwo mogło dokonywać tych zakupów samych, czemuś zarabiali znajomi ministra. Tyle żeśmy tutaj słyszeli o pani premier Kopacz, ale ona w przeciwieństwie do pana Szumowskiego stanęła na wysokości zadania i nie kupiła wadliwych szczepionek, choć chcieliście ją straszyć prokuraturą, a w każdym województwie było sztuczne płuco. I co? Ile wtedy firm padło? Ile narciarzy się dorobiło? Na szczęście żaden narciarz. Mówimy, mamy dość. I Polacy, i Polki mają dość tego, co uprawiacie, tych konfliktów interesów, które kryjecie i które będziecie firmować, korupcji, nepotyzmu, tej waszej dojnej zmiany. I ja wiem, że dziś obronicie pana Szumowskiego, ale jego grzechy spadają na was. Jego niedopatrzenia, konflikty interesów. Ludzie widzą, że go kryjecie i ludzie was rozliczą szybciej, niż wam się to wydaje. A ministra czeka i prokurator, i komisja śledcza. I to jest twarde zobowiązanie Koalicji Obywatelskiej. Nie śmiejcie się. Nie śmiejcie się. Arogancja to było wasze imię przez lata. To się kończy.
Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem... O, przepraszam, przepraszam, przepraszam jeszcze. Poproszę teraz pana posła Tomasza Latosa o przedstawienie opinii komisji.
Jeśli w jakiejś rodzinnej firmie pracodawca zastanawiał się, nie chciał zwalniać pracownika, to ten dodatek właśnie go do tego zachęci. Chciałbym, panie prezydencie, żeby pan sobie wpoił inny cytat, tym razem Miltona Friedmana. Jeśli płacicie ludziom za to, że nie pracują, a każecie im płacić podatki, gdy pracują, nie dziwcie się, że macie bezrobocie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I pan poseł Dobromir Sośnierz, Koło Poselskie Konfederacja. Bardzo proszę.
Jeśli dopłacamy do fotowoltaiki albo wiatraków, to w jakim celu to robimy? No weźmy taki właśnie przykład. Domyślam się, że robimy to w tym celu, że spodziewamy się, że dzięki temu będzie więcej wiatraków i więcej paneli słonecznych, tak? Niezależnie, czy to jest słuszna decyzja, czy nie, no ale taka jest zapewne intencja takich działań. No to w jakim celu dopłacamy teraz do bezrobocia? Rozumiem, że chcemy mieć więcej bezrobocia, tak? W sytuacji, kiedy mamy mniej pracujących, a więcej bezrobotnych, zwiększamy zasiłki dla bezrobotnych, tak? Czyli coraz kurczącej się grupie i co więcej, spodziewamy się, że jeszcze ona się dalej będzie kurczyć, kurczącej się grupie pracujących każemy utrzymywać coraz większą grupę niepracujących i w dodatku podnosimy te zasiłki w sytuacji, kiedy szczególnie nas na nie nie stać, kiedy wielu osobom obniżono pensje i tak dalej. I w tej sytuacji tym bardziej nie będzie opłacało się znajdywać pracę, bo ten, który znajdzie pracę, będzie przeskoczy jednym susem do grona tych, którzy będą musieli płacić na pozostałych. Więc wydajecie miliardy w różnych programach tutaj pomocowych na promocję zatrudnienia, a teraz robicie coś dokładnie odwrotnego, gdzie efekty tych działań będą się znosiły nawzajem. W dodatku nie ma tutaj żadnego mechanizmu, wbrew temu zapowiedziom z uzasadnienia, że to ma służyć pomocą dla ofiar, pośrednich ofiar kryzysu epidemicznego. Wręcz przeciwnie, no wyraźnie jest napisane, że osobom, którą po prostu którym kończy się umowa, też będą przysługiwały te zasiłki. No i przede wszystkim na litość boską, przestańcie szermować słowem solidarność. Solidarność to jest wtedy, kiedy ktoś się dobrowolnie solidaryzuje, kiedy przystawiamy komuś pistolet do głowy i mówimy: ty teraz, burżuju, solidaryzuj mi się natychmiast z tym drugim biednym, to to nie jest żadna solidarność, tylko to jest rabunek i napaść.
Dziękuję.
W dodatku bierzemy na siebie też koszty zmniejszenia zatrudnienia bezrobocia za granicą, bo też będziemy utrzymywać tutaj cudzoziemców, w związku z czym Konfederacja zgłosi poprawkę.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże, za parę godzin minie 100 lat od podpisania aktu rozbiorowego ziem Korony Świętego Stefana. Po południu w Pałacu Trianon w Wersalu 4 czerwca 1920 roku. Wiele łączyło w historii koronę Świętego Stefana z koroną Królestwa Polskiego.
Przedkładałem pani marszałek wcześniej projekt uchwały w tej sprawie. Upewniam się, że dotarł.
Panie pośle, przepraszam, do uchwały potrzeba jest 15 podpisów. Pan podpisał się sam.
Pani marszałek, ponieważ nie odczytam państwu tego projektu uchwały, a tym bardziej szerzej go nie uzasadnię, więc pomilczmy chwilę. Pomilczmy chwilę nad tym faktem, że 100 lat temu dokonano rozbioru państwa, które miało z nami wspólnych monarchów
Dziękuję bardzo, panie pośle, bardzo dziękuję.
i któremu wiele zawdzięczamy, zwłaszcza w gorących dniach sierpnia 20 roku.
Proszę państwa, dziękuję, panie pośle. Właściwa komisja przedstawiła opinię w sprawie wniosku o wyrażenie wotum nie...
Chwila milczenia.
Przepraszam bardzo.
Zwracam, co zabrałem niesłusznie.
O, wyjątkowa sytuacja.
Proszę. Nie, no to zwykle jest tak, że lewica utrzymuje liberałów.
Ale już bez maski, dlatego pan zwraca, jakby było w masce. Oczywiście, pani marszałek, Wysoka Izbo, panie ministrze, no słyszeliśmy tutaj z ust pana posła, jak to wspaniałomyślnie pan prezydent spełnia wszystkie obietnice. Gdyby tak było, to nie trzeba byłoby wprowadzać tego szkodliwego projektu. Gdyby pan prezydent złożył skutecznie ustawę, tak jak to teraz skutecznie zostało złożone, że uwaga, bez komisji, drugie czytanie, zaraz będzie trzecie i myk do podpisu. Gdyby tak złożył skutecznie ustawę o podniesieniu kwoty wolnej od podatku do 8 tysięcy złotych dla wszystkich, tak jak obiecywał, to wówczas byłyby mniejsze opodatkowanie pracy i pracodawcom bardziej opłacałoby się zatrudniać, a pracownikom bardziej opłacałoby się pracować. To rozwiązanie, które dzisiaj zaprezentował pan prezydent Andrzej Duda, jest podwójnie szkodliwe. Nie tylko będzie kosztowało nas, wszystkich obywateli, w podatkach, które za chwilę masowo pan prezydent po wyborach będzie podpisywał, skądś te pieniądze będą wzięte, a po drugie to rozwiązanie będzie negatywnie wpływało na rynek pracy, bo będzie właśnie zachęcało do zwolnień. Już dostawałem telefony od znajomych, którzy pytali mnie, czy jak się dogadałem z pracodawcą, żeby pod stołem płacił, to w takim razie czy dostaną ten dodatek. Tak, dostaną ten dodatek. I co, państwo wyślą tysiące urzędników, żeby kontrolować? Jak teraz wszyscy przeszli na pracę zdalną, to jak państwo to skontrolują? Efekt tego będzie taki, że bezrobocie wzrośnie, a państwo jeszcze za to zapłacą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł Grzegorz Braun kończy. Proszę bardzo.
Tak jest, coraz częściej przypomina się ten Ten dowcip z czasów mojej PRL-owskiej młodości. Czy to prawda, że na Placu Czerwonym rozdają pabiedy? Przypominam posłom młodszego pokolenia, że Pabiedy to taki był samochód czy samochodopodobna konstrukcja sowiecka. A więc czy to prawda, że na Placu Czerwonym rozdają pabiedy? Radio Erewań odpowiada, tak, w zasadzie prawda, tylko tyle, że nie na Placu Czerwonym, a Maneżowym nie pabiedy, a rowery i nie rozdają, tylko kradną. Tak wygląda to ustawodawstwo antywirusowe, tak wyglądają te tarcze. Wiele szumnych, niestety szalbierczych obietnic, wiele zapowiedzi, za które oczywiście przyjdzie zapłacić rodakom, Polakom. No i rzecz jasna, nie tym, którzy będą obsługiwać te transfery wagonów pieniędzy, bo to wagonami one tutaj się przetaczają, prawda, przez tę Wysoką Izbę. Państwo tymi wagonami wieziecie te pieniądze na lotnisko, z którego startuje pani premier Emilewicz swoim wielkim helikopterem, rozsypuje je po Polsce. No ale właśnie przecież już szereg razy z tej trybuny, szanowne koleżanki, koledzy, także z innych klubów, podawaliście tę smutną statystykę, chociażby tylko pierwszego kwartału, chociażby tylko pierwszego półrocza. No po prostu te pieniądze są coraz mniej warte. A to, na co zwraca uwagę koło Konfederacja, przewodniczący naszego koła, pan poseł Jakub Kulesza, jeżeli tworzymy popyt, to będzie podaż. Jeżeli zachęcamy pracodawców do tego, żeby mieli mniejsze wyrzuty sumienia, zwalniając tego czy owego, jeśli zachęcamy pracobiorców do tego, żeby nie lękali się zmienić stanu zatrudnienia, gdyż będzie to jakoś amortyzowane przez władzę, no to uruchamiamy pod pozorem wielkich dobrodziejstw, uruchamiamy spory ruch w szarej strefie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie pośle.
I ja dziękuję, pani marszałek, i ja dziękuję, jestem wdzięczny niewymownie.
Proszę państwa, przystępujemy do zadawania pytań.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Liczyłem na to, że wniosek o wotum nieufności do ministra zdrowia w czasie epidemii największego kryzysu gospodarczego, jaki doświadcza Polska i świat od lat, od dekad, będzie czasem merytorycznej debaty na temat zagadnień głównie medycznych, a nie nabicie, pani poseł, panie pośle, partyjnej piany. I to jest kompromitujące dla tego, co zrobiliście z tym wnioskiem i dla samej sprawy dyskusji o tej epidemii. Oczywiście Wypada przy tej okazji wyrazić głębokie zażenowanie, szanowni państwo, że arogancją pokazywaną na tej sali niestety upodabniacie się do schyłku rządów Platformy Obywatelskiej. Taka jest prawda. Robicie się do nich podobnymi. A teraz do rzeczy. Panie ministrze, najbardziej w debacie o tym, jak Polska radzi sobie, czy nie radzi sobie z epidemią i z tym samym zagadnieniem, brakuje tak naprawdę poważnej refleksji medycznej, ponieważ dużo rozmawiamy o gospodarce, no jasne, bo gospodarka się sypie, bardzo dużo rozmawiamy o różnych zagadnieniach administracyjnych, biurokratycznych, obostrzeniach, ale gdzie jest miejsce na poważną i wolną dyskusję medyczną na ten temat? Na temat fenomenu tego chociażby, że w naszej części Europy, wliczając to również Republikę Federalną Niemiec, śmiertelność jest wyraźnie niższa niż w innych częściach Europy czy świata. Z czym to jest związane? Jakie poważne badania kliniczne zostały przeprowadzone? Jakie poważne badania i jak do tego została dostosowana polityka Ministerstwa Zdrowia i całego państwa? Wydaje się, że nic takiego nie zostało zrobione. Było ślepe naśladowanie wytycznych skompromitowanej WHO, skompromitowanej po wielokroć WHO, zwłaszcza w tej pandemii, z której dzisiaj wycofują się Stany Zjednoczone i zaprzestają finansowania i o które zaprzestanie finansowania WHO apeluje również Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji na prezydenta. Mam tu wiele pytań z zakresu medycyny. Nie będę ich przytaczał, bo nie ma na to czasu. Wręczę je zaraz panu ministrowi. A są to pytania wystosowane przez profesora doktora habilitowanego pana Ryszarda Rutkowskiego z Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, który dzisiaj w roku 90. jeden z założycieli Porozumienia Centrum w Białymstoku, dzisiaj stanął na czele Komitetu Poparcia Krzysztofa Bosaka w Białymstoku. To są pytania i debata medyczna i tego oczekujemy. Od nich nie oczekujemy, ale od państwa to byśmy jednak oczekiwali debaty i stanowiska medycznego.
Pan poseł Dobromir Sośnierz, koło Konfederacji.
Powspominajmy przez chwilę.
Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek, a w Polsce <laughs> w internecie sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają?
Ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają. One nie zabezpieczają przed wirusem. One nie zabezpieczają przed zachorowaniem. Dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
O obowiązku zakrywania twarzy za chwilkę powie pan minister
Tak było.
Szumowski.
Mądrość etapu na temat maseczek zmieniała się jeszcze kilka razy, potem były obowiązkowe, teraz znowu nie są obowiązkowe, kiedy mamy więcej chorych niż wtedy, kiedy zaczynają być obowiązkowe. Pamiętamy, potem odwoływaliśmy z dnia na dzień loty, potem jednak następnego dnia stwierdziliśmy, że wysyłamy loty po tych, którzy tam zostali za granicą, tylko że jedynie słusznego państwowego przewoźnika. Potem zamykamy lasy, potem otwieramy lasy, kiedy jest więcej chorych i tak dalej, i tak dalej. Teraz obwieszczamy triumf nad epidemią, podczas kiedy epidemia zupełnie się nie skończyła. Mamy krzywą zachorowań zupełnie płaską i ten wysoki poziom zachorowań cały czas się utrzymuje, więc nie wiem, skąd ta racja, skąd te tutaj podsumowujące wnioski, że ustrzegliśmy się póki co, tylko rozwlekliśmy to trochę w czasie. Oddaję głos kolejnemu mówcy.
Pan poseł Grzegorz Braun, koło Konfederacji.
Duch w narodzie nie ginie. Jakie państwo najlepiej sobie radzi z pandemią? Pyta lud Warszawy i odpowiada: państwo szumowscy. To podnosi na duchu i to jest światło w tunelu. Mam nadzieję, że państwo przejdziecie do poważnych działań, jak zaczniecie zbierać podpisy pod wnioskiem o Trybunał Stanu dla całego tego kolektywu, który sprowadził na Polskę tę bezprecedensową katastrofę społeczno-gospodarczą. Na pewno się pod tym podpiszemy. Nie podpisujemy się pod tym wnioskiem o wotum nieufności, ale będziemy głosować za odwołaniem ministra Szumowskiego. Zamknął pan kościoły, nie dopuścił pan kapłanów do umierających, nie dopuścił pan bliskich do obłożnie chorych. To jest zbrodnia.
Lista posłów zapisanych do głosu.